Helena Grzegołowska-Klarkowska, Mechanizmy obronne osobowości. Rozdział 7. Czym są mechanizmy obronne? Przypadkowy zbiór znanych mechanizmów obronnych przypomina mniej więcej następujące wyliczenie. Białko, jajko, ciastko. Istnieje potrzeba sporządzenia alfabetu mechanizmów obronnych, to jest opisu prostych form, z których zbudowane są bardziej złożone mechanizmy. Przedstawione w rozdziale drugim próby wyliczenia i kategoryzowania zjawisk nazywanych mechanizmami obronnymi, uzupełnione w rozdziałach od trzeciego do szóstego przeglądami tych mechanizmów, które doczekały się w literaturze czasem tylko pobieżnego opisu, a czasem pokaźnej liczby badań empirycznych, uzmysławiają nam, jak różne zjawiska nazywane bywają mechanizmami obronnymi. Termin mechanizm obronny bywa używany do określenia najróżniejszych zachowań dlatego, że zdawały się one pełnić podobne funkcje polegające na obronie ja lub osobowości jako całości przed awersyjnym działaniem emocji negatywnych, przede wszystkim lęku. Takie wyróżnienie odrębnej kategorii zachowań wyłącznie na podstawie pełnionej przez nie funkcji stwarzało znaczny chaos w myśleniu o mechanizmach obronnych. Podejście funkcjonalne w analizie zachowań ludzkich w ogóle, a w analizie mechanizmów obronnych w szczególności, jest podejściem użytecznym, jednak oparcie się wyłącznie na podejściu funkcjonalnym nie wystarcza. Otóż wydaje się, że przy próbie określenia zakresu zjawisk należących do kategorii mechanizmów obronnych należy brać pod uwagę nie tylko funkcję danego zachowania, ale także jego strukturę oraz determinanty. Należy ponadto odróżnić podstawowe jednostki zachowania od bardziej złożonych działań ukierunkowanych na podobny cel, w skład których te zachowania wchodzą. Spróbuję teraz przedstawić swój własny, wynikły z analizy istniejącej wiedzy, sposób rozumienia zjawiska obrony i konkretnych mechanizmów obronnych. To, co wyznacza kierunek motywacji ludzkiej, to cele, zadania lub standardy regulacyjne. Proces realizacji celów nie odbywa się jednak w próżni, ale zawsze przebiega w określonych warunkach, które można ogólnie określić jako optymalne, suboptymalne lub nieoptymalne.
Warunki nieoptymalne to sytuacje trudne dla jednostki zgodnie z tym, co wiemy o funkcjonowaniu człowieka w sytuacjach trudnych. Niewielka trudność mobilizuje do zwiększonego wysiłku na rzecz zadania. Dalszy wzrost trudności prowadzi do zmiany celu. Celem staje się nie rozwiązanie zadania, ale ochrona ja. Niektóre sytuacje trudne same w sobie polegają na zagrożeniu ja. Skrajna trudność prowadzi do dezorganizacji zachowania. Otóż mechanizmy obronne zostały wyodrębnione na podstawie analizy zachowania ludzi znajdujących się w sytuacjach subiektywnie trudnych, nerwicowców. Można więc sądzić, a sąd ten ma na ogół potwierdzenie empiryczne, że u takich ludzi dominującym nastawieniem jest nastawienie na ochronę ja. Można również przypuszczać, że jednym z kryteriów odróżnienia mechanizmów obronnych od innych zachowań jest występowanie jako dominującego nastawienia na ochronę ja. Tak więc w przypadku działania mechanizmu obronnego ochrona ja jest celem działania. Cel ten może być doraźny, może powstać chwilowa dominacja nastawienia na ochronę ja, może też przejść w stan chroniczny, to jest w stałe nastawienie na ochronę ja. Taki stan jest charakterystyczny dla nerwicy. Powstaje jednak pytanie o to, co dokładnie oznacza zwrot nastawienie na ochronę ja. Czy jest to ochrona struktury ja rozumianej przedmiotowo jako zorganizowany system wiedzy o sobie samym, ja rozumianego podmiotowo jako system poczuć na własny temat, ja rozumianego szerzej jako ważny system regulacji i integracji zachowania, a może chodzi w ogóle o coś więcej, o ochronę osobowości jako całości, a nie tylko o ochronę ja jako podsystemu osobowości, bądź jako fenomenologicznego, danego w świadomości odzwierciedlenia funkcjonowania siebie? Są to istotne pytania, do których jeszcze wrócimy w rozdziale 8, poświęconym determinantom mechanizmów obronnych. Bez ustalenia odpowiedzi na te pytania nie będzie można sformułować teorii mechanizmów obronnych. Odpowiedź wymaga jednak konkretnych badań empirycznych. Jednym z warunków koniecznych do stwierdzenia występowania mechanizmu obronnego jest nastawienie na ochronę ja, w odróżnieniu od nastawienia na inne cele zadania, pozaosobiste związane z innymi ludźmi lub światem niematerialnym oraz na cele osobiste inne niż ochrona ja, na przykład rozwój ja.
W powyższym założeniu do osiągnięcia należy konkretyzacja zakresu pojęcia ja. Założenie to nie wyklucza faktu, że mechanizmy obronne mogą być uruchamiane przez spostrzeżenie zagrożenia obiektu spoza ja, innej osoby, ważnej sprawy. Jeśli zagrożenie to ma bezpośrednie implikacje dla ja, co zdarza się wtedy, gdy na przykład dany obiekt jest włączony w obręb ja, bądź jego zagrożenie ma bezpośrednie reperkusje w postaci wtórnego zagrożenia ja, na przykład wtedy, gdy zagrożenie obiektu stanowi zagrożenie dla zaspokojenia potrzeb ja, które ten obiekt gwarantuje. To, co pozwala odróżnić daną kategorię zachowań od innych, to nie tylko cel, ale także struktura zachowania ukierunkowanego na osiągnięcie tego celu. Śledząc historię powstania pojęcia mechanizmu obronnego oraz wyodrębniania kolejnych mechanizmów, można zauważyć, że podstawą tego wyodrębniania jest spostrzeżenie, że w warunkach wzmożonego lęku i zagrożenia ja człowiek funkcjonuje w specyficzny sposób. Wielu badaczy opisujących mechanizmy obronne człowieka popełnia błąd polegający na nazywaniu mechanizmem obronnym wszystkiego, co człowiek czyni, gdy nastawiony jest na ochronę ja lub przeżywa lęk bądź inne negatywne emocje. W sytuacji, gdy człowiek nastawiony jest na ochronę ja, może ten cel realizować poprzez zachowania bardzo różne strukturalnie. Mogą to być zachowania przebiegające wyłącznie na poziomie poznawczym, zalicza się do nich większość klasycznych freudowskich mechanizmów obronnych, zachowania o charakterze poznawczo-motorycznym, w których dokonuje się zarówno manipulacji poznawczej na informacji zagrażającej, jak i przejawiane są konkretne akty behawioralne. Dzieje się tak na przykład w przemieszczeniu, reakcji upozorowanej czy anulowaniu, czy też zachowania wyłącznie motoryczne typu akty agresji, fizyczna ucieczka. Tak więc wyróżnia się rozmaite czynności z uwagi na wspólny cel oraz funkcję, jaką jest ochrona ja. Pewien porządek w sposobie myślenia o mechanizmach obronnych można by wprowadzić, przyjmując następujące rozgraniczenie. Za podstawową jednostkę w systemie funkcjonowania obronnego człowieka można przyjąć zachowania o charakterze symbolicznym, przebiegającym na poziomie procesów poznawczych. Zachowania te należy odróżnić od zachowań o funkcji obronnej przebiegających na poziomie motorycznym, wykonawczym, np. ucieczka od sytuacji zagrażającej, niektóre zachowania o charakterze rytualnym.
Pewne złożone systemy podstawowych poznawczych zachowań obronnych i behawioralnych mogą prowadzić do wytworzenia się obronnych struktur charakterologicznych, będących rozbudowanymi systemami regulacyjnymi, obejmującymi sferę postaw, standardów regulacyjnych, nawyków i temu podobne. Od zachowań tych należy jeszcze odróżnić objawy psychopatologiczne, które mogą mieć różnoraki charakter. Mogą one powstać w wyniku pewnej autonomizacji czynności obronnych, stosowanych stale i w sposób niezróżnicowany, i wówczas objaw taki może pełnić funkcje obronne, np. natręctwa. Mogą też powstać w wyniku załamania się systemu obronnego, jeżeli czynności obronne okazały się nieskuteczne. W wyniku wielu sprzężeń zwrotnych w relacji człowiek-świat, obronna struktura charakterologiczna może również mieć charakter mniej lub bardziej patologiczny, czego wnikliwe opisy znajdujemy u Karen Horney. Natomiast mało użyteczne jest wrzucanie do jednego worka pod hasłem mechanizmy obronne wszystkich opisanych tu zjawisk. Czynnościami obronnymi można by nazwać wszystkie zachowania, niezależnie od poziomu ich organizacji, które pojawiają się w warunkach nastawienia na ochronę ja, czemu towarzyszy poczucie zagrożenia ja i lęku lub być może inne negatywne emocje bądź antycypacja tych stanów i których struktura odpowiada ochronie ja. To ostatnie sformułowanie jest ważne, ponieważ w wielu przypadkach to, co nazywano mechanizmami obronnymi, to nie czynności obronne w podanym tu rozumieniu, ale zachowania ukierunkowane na inne cele zadania niż ochrona ja, choć przebiegające w warunkach lęku i zagrożenia ja, tak zwane mechanizmy zaradcze według terminologii Han, bądź zachowania występujące w warunkach nastawienia na ochronę ja, ale nie odpowiadające swoją strukturą temu celowi. Zachowania te prawdopodobnie noszą w dużej mierze piętno dezorganizacji pod wpływem nadmiernego pobudzenia i obejmują częściowo mechanizmy fragmentaryzacyjne opisane przez Han, częściowo zachowania będące przejawem kompletnej dezorganizacji, na przykład niektóre z zachowań opisywanych jako regresja czy jako objawy. Tak więc przez pojęcie czynności obronnych należy rozumieć tylko zachowania o określonej strukturze odpowiadającej konkretnemu celowi, jakim jest zaspokojenie potrzeb ja w warunkach wzmożonego lęku wynikającego z poczucia zagrożenia ja lub jego antycypacji.
Nie jest też wykluczone, że inne poza lękiem emocje także odgrywają tutaj ważną rolę. Czynności nastawione na zaspokojenie potrzeb ja w warunkach względnego braku zagrożenia ja, których celem jest rozwój ja, nie będą czynnościami obronnymi. Zachodzi też konieczność odróżnienia czynności obronnych od czynności ukierunkowanych na ochronę ja w warunkach zagrożenia ja, ale mających wszelkie znamiona mechanizmów zaradczych, a więc nie zniekształcających informacji. Podsumowując, tylko wnikliwa analiza struktury czynności, warunków, w jakich czynność ta przebiega oraz celów, do których zmierza, pozwalają nam odróżnić czynności obronne od innych kategorii zachowań. Wykaz możliwych czynności obronnych jest ogromny. Każdy człowiek może sobie wypracować własny, indywidualny zestaw czynności obronnych, które w sposób w miarę stały i powtarzalny tworzą strukturę i dynamikę jego osobowości. Rozpoznanie indywidualnych, doraźnych i strukturalnie utrwalonych czynności obronnych jest trudnym zadaniem diagnostycznym i wymaga wnikliwego studium każdego indywidualnego przypadku. Choć możliwa jest także dosyć trafna typologia w tym zakresie, czego dowodem są opisywane w literaturze syndromy psychodynamiczne i typologie nerwic. Jednakże konstruowanie takich list potencjalnych czynności obronnych jest niecelowe z uwagi zarówno na niemożność wyczerpującego spełnienia tego zadania, jak i częstokroć odmiennych funkcji, czynności, nawet podobnych strukturalnie, w indywidualnej dynamice osobowości poszczególnych osób. Ważne jest i możliwe do realizacji wyodrębnienie podstawowych jednostek zachowania wchodzących w skład tych złożonych, idiosynkratycznych czynności obronnych, odnalezienie pewnych składników elementarnych, niejako rdzeni. Moim przypuszczeniem jest, iż w skład wszystkich złożonych i idiosynkratycznych czynności obronnych wchodzą te same podstawowe rdzenie, wokół których nawarstwia się dopiero indywidualna obudowa. Owe rdzenie, które tworzą podstawowe mechanizmy obronne, można wyodrębnić dopiero w wyniku głębszych studiów. Z kolei podstawowe mechanizmy obronne to specyficzne zniekształcenia natury poznawczej, zniekształcenia w procesie odbioru i przetwarzania informacji. Do wszystkich czynności obronnych natury motorycznej włączony jest także element poznawczy. Wynika to z celu tych czynności.
Poszczególne czynności motoryczne czy złożone akty behawioralne dlatego pełnią funkcję obronną, że mają określone znaczenie, są przez podmiot w określony sposób interpretowane i zawierają większy lub mniejszy stopień zniekształcenia poznawczego zewnętrznej bądź wewnętrznej rzeczywistości. Wszystkie one zawierają jakiś stopień poznawczego zniekształcenia informacji dopływającej do jednostki. Na poziomie procesów poznawczych możemy zapobiec powstawaniu lęku oraz potrafimy zredukować lęk już powstały przez dokonywanie pewnych zmian w systemie dopływających lub posiadanych informacji. Dogodnym układem teoretycznym do analizy działania podstawowych mechanizmów obronnych są informacyjne teorie procesów poznawczych. Modele informacyjne bowiem, jako modele transakcyjne, ujmują proces odbioru i przetwarzania informacji jako wynik wielokierunkowego współoddziaływania różnych podsystemów w aparacie poznawczym człowieka. Podstawowe mechanizmy obronne można próbować lokalizować na kolejnych etapach kontinuum odbioru przetwarzania informacji, stosując do ich opisu pewne terminy z tradycji psychologii poznawczej, jak percepcja, pamięć, myślenie. Użytecznymi pojęciami do analizy podstawowych mechanizmów obronnych będą takie pojęcia jak selekcja, kodowanie i przetwarzanie informacji. Pewne wstępne próby z tego zakresu przedstawione zostaną w rozdziale 9 niniejszej książki. Podsumowując, w sytuacji, w której a. Podstawową motywacją człowieka jest ochrona ja, motywacja ta może być chwilowa lub chroniczna, b. Występuje subiektywne poczucie zagrożenia ja lub antycypacja takiego zagrożenia i c. Może, ale nie musi występować na poziomie świadomym lęk lub być może problem do empirycznej weryfikacji, także inne ujemne emocje mogą się pojawić, różne czynności obronne. Fakt występowania powyższych warunków A, B i C odróżnia te czynności od innych, spełniających warunek konieczny, ale niewystarczający do wystąpienia czynności obronnych. Wyróżniają te czynności od innych także D, cel w postaci dążenia do redukcji, B i C i pośrednio A oraz E, specyficzna struktura wskazująca na to, że przy współwystępowaniu warunków A, B, C, D zachowanie jest rzeczywiście czynnością nastawioną na cel.
D, a nie na przykład dezorganizacją zachowania pod wpływem nadmiernego pobudzenia uniemożliwiającego podjęcie celowego działania. Czynności obronne mogą mieć różny poziom złożoności, jednak ich głównym składnikiem są F, podstawowe mechanizmy obronne, czyli elementarne jednostki zachowania poznawczego, których zasadniczą właściwością jest zniekształcanie procesu odbioru lub przetwarzania informacji, przy założeniu, że dany człowiek, u którego proces ten zachodzi, ma potencjalnie wszystkie dane do prawidłowego odbioru i przetwarzania odpowiedniej informacji. Występowanie warunku F pozwala odróżnić czynności obronne od innych czynności zachodzących przy warunkach A, B, C, D, E, a nie będących czynnościami obronnymi, lecz zaradczymi. Z kolei współwystępowanie warunków A, B, C, D, E z warunkiem F pozwala odróżnić czynności obronne od innych zniekształceń procesu przetwarzania informacji mających swe źródło w niesprzyjających warunkach fizjologicznych, na przykład nieoptymalny poziom aktywacji, działanie leków czy narkotyków, psychologicznych, na przykład brak odpowiednich zdolności lub wystarczającej motywacji, czy wreszcie zewnętrznych, na przykład brak wystarczających danych lub brak dostępu do nich. Podstawowe mechanizmy obronne to ukierunkowane na cel, umotywowane zniekształcenia w przebiegu procesów poznawczych, a więc są to czynności w rozumieniu Tomaszewskiego. Podstawowe mechanizmy obronne to takie zniekształcenia w przebiegu procesów poznawczych, które występują w sytuacji nastawienia na ochronę ja lub jego antycypacji i których celem jest ochrona ja przed rzeczywistym lub antycypowanym zagrożeniem. Przy uruchamianiu mechanizmów obronnych może występować lęk, a być może także inne negatywne emocje, co należy ustalić empirycznie. Do lęku może jednak nie dojść wtedy, gdy mechanizmy obronne uruchamiane są już w odpowiedzi na sygnał lęku. To samo dotyczy być może innych negatywnych emocji i cel ich działania zostaje osiągnięty, to znaczy wynik odpowiada celowi. Mechanizm obronny jest skuteczny. Podstawowe mechanizmy obronne mogą wchodzić w skład bardziej złożonych czynności obronnych, zaś każda czynność obronna musi zawierać w sobie podstawowy mechanizm obronny.
Złożone czynności obronne zawierają poza składnikiem poznawczym w postaci podstawowego mechanizmu obronnego także element motoryczny i mają postać bądź prostych czynności obronnych poznawczo-motorycznych, bądź bardziej złożonych aktów behawioralnych. Większość klasycznych mechanizmów obronnych odpowiada temu, co nazwano tu podstawowymi mechanizmami obronnymi. Można więc wymienić obronność percepcyjną z jej bardziej tradycyjnymi składnikami, zaprzeczaniem i negacją, wyparcie, izolację, izolację prostą i intelektualizację, racjonalizację, odwrócenie i fantazjowanie. Projekcja i reakcja upozorowana oraz przemieszczenie na ogół zawierają poza elementem zniekształcenia poznawczego także element ekspresji emocjonalnej, która może być uzewnętrzniona w akcie behawioralnym. Inne, opisywane w literaturze mechanizmy to czynności obronne bardziej złożone, np. anulowanie bądź zachowania mylnie zakwalifikowane jako obronne, np. niektóre postacie regresji, bądź wreszcie czynności, działania lub procesy, np. kompensacja, identyfikacja, inkorporacja, internalizacja, introjekcja, konwersja, które początkowo lub częściowo mogą pełnić funkcje obronne. Próba bliższego wyjaśnienia działania mechanizmów obronnych będzie przedmiotem rozważań w rozdziale 9. Helena Grzegołowska-Klarkowska. Mechanizmy obronne osobowości. Koniec rozdziału 7. Czym są mechanizmy obronne?